Siemaneczko, dzisiaj ponownie. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Jak widzicie, ten koleżka odwrócony w drugą stronę. Top balans już zakończony. Musiałem wspomóc się ręcznym balanserem. Wykorzystałem do tego celu raz, dwa, trzy takie ładowarki i zasilacz laboratoryjny. A tak wygląda rozkład jazdy. Wszystkie cele doszły. Tym razem, za czwartym razem, przy czwartym magazynie zrobiłem to zdecydowanie szybciej z pomocą tej przetwornicy. Można byłoby oczywiście wykorzystać coś takiego również do zasilania jak zasilacz laboratoryjny, ale że takiego nie mam, a mam tą przetwornicę, to wykorzystałem ją. Teraz już powoli napięcia spadają, bo obniżyłem napięcie. Ustawiłem próg naładowania o pięć miliwoltów więcej, czyli ładowałem tak naprawdę do trzy sześć pięć pięć wolta. No i właściwie proces zakończony, magazyn naładowany do stu procent, wszystkie cele doszły, jest luks, więc jutro magazyn zostanie podpięty, no i pojemność magazynu sześćdziesiąt kilowatogodzin. Tak to, słuchajcie, wygląda. Tylnych pleców zakładał nie będę. Może założę je na zimę. W moich kolejnych trzech magazynach również nie ma pleców. Tak, żeby może miały lepsze chłodzenie, ale na zimę zapewne je założę. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do zostawienia polubienia, subskrypcji poniżej tego materiału i cześć!